Cześć, to ja, wasza Agacia. Dzisiaj jak narysować sobie, znaczy nie jak narysować, tylko jak sobie zrobić takie, wiecie, ludki. Takie ludki, które będziemy mogli nimi poruszać. Zaraz wam pokażę, tylko naszkicuję parę takich. A zwracam. Wam jeszcze nagrać yy, odcinek, jak ładnie rysować bezbłędnie. Od teraz wam powiem tą metodę. Najpierw szkicujemy sobie ołówkiem, potem dopiero markerem, pisakiem, długopisem. Ja to tylko już poprawiam i pa. Dobra, już jestem. Mam takie dwie postacie, Puszena i babeczkę pokolorowaną. O. Yy, tu mi się odbiło. Teraz jak te zabaweczki takie zrobić? Nożyczki. I wycinamy, ale wcinamy je najpierw tak byle jak, jak mi się podoba. Tylko byleby tak bez, żeby mieć blisko do... I jak jakieś poprawki, jak są jakieś źle, to właśnie je mamy wyciąć, wiecie? To ja tu zaraz wracam z wyciętymi. W wycięciu powinno to wyglądać przynajmniej tak. Widzicie, nie wycięłam całej kartki. Specjalnie teraz obcinamy je, wycinamy te dwie postacie, ale tak, aby one miały troszeczkę do... A, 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 zapomniałam! Bo zanim to jeszcze wytniecie, to sobie tutaj leciutko ołóweczkiem zaznaczcie punkt pod zwierzaczkiem. Nie od razu jak wam pojedzie zwierzaczek, tylko tak troszeczkę wiecie jak, nie? O. Ja już sobie to narysowałam i kontynuuję wycinanie. Takie coś musicie mieć wycięte. Już narysowane. Wiecie, takie kreseczki pod tym, bo to będzie miejsce pewne do czegoś. Nie! Czekajcie, ja sobie naprawię to memo. To, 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 dobrze, wyszło mi coś takiego, takie coś ma wyjść. Już niestety bez świecy, bo mi się strasznie potargała. W miejscu narysowanym zginamy. Można sobie to poprawić, bo to będzie zgięte. To będzie na tyle. Można to poprawić tyle razy, ile nam się podoba. Ale już przy zaginaniu. Ale jak będzie... Tak szczerze to ja wam powiem, że żeby dobrze rysować nawet to zgięcie, bo jak się źle narysuje, to ojojoj.
Najlepiej będzie pod samym obrazkiem jednak. I wyjdzie nam coś takiego. Taka stojąca, fajna wyszła. Będzie tak w ten sposób zgięte. Żebyście mi tutaj nie modzili. Babeczkę dobrze, moją babeczkę trzeba dobrze zgiąć. I ona po prostu sobie stoi. Teraz robimy puszena. Moimi klasycznymi nożyczkami. Zaraz do Was wracam z wycięciem. Mi wyszedł taki. Taki mi wyszedł. Ide, identyczny prawie. Mój, moja babeczka i mój puszen stoją idealnie. Co można zrobić też z ścinków, takich jak to. Na przykład można, patrzcie co zrobić. Wyciąć dwa piękne kwadraciki. Pierwszy będzie dla puszena. Wziąć ołówek, narysować coś takiego. O, zobaczcie, coś takiego narysować na początku. Potem kropeczkę. Oni również mogą zostać pisarzami na Facebooku. Widzicie, taki telefon dla Puszena. Ładny. I jego możemy Puszenowi przyłożyć do łapek. I będzie sobie tutaj pisał z babeczką. Babeczce też robimy. Teraz można to przykleić taśmą najlepiej jak już. Ale nie wiem, czy to będzie taki dobry przyklejać to do niej. Tylko to nie będzie oderwać, wiecie. Więc dlatego, więc nie wiem, czy